Naprawdę chciałbym tryskać optymizmem, ale niestety ciężko mi to robić. Jeśli posyłam na tę misję absolutną drużynę żółtodziobów. Ale to taką kompletną. 60, 55, 70 i 65. Okej. Jesteście moją jedyną nadzieją. Tak samo jak pani Viola. A gdzie moja druga zbroja? Make items available. What the fuck, man? Chcesz mi powiedzieć? Oh shit. W sensie, że jak wycofaliśmy się z tamtej misji, to ta zbroja tam została. No tak. W sumie racja. No, to coraz lepiej. Loadout. Scope. I apteczka też została tam na miejscu. Yup, it did. No, to mamy pięknie uzbrojony oddział, który na pewno poradzi sobie z najeźdźcą z kosmosu. 100%. I już to widzę.
Prepare for deployment, Strike One.
No ale zobaczymy, jak to pójdzie.
The area of engagement for this mission will be in India. We're still seeing dozens of reported abductions.
Nie no, nie, nawet nie widzę szans, żebyśmy my to wygrali. To jest very difficult, panika jest na niesamowitym poziomie. Ech, my mamy jednego żołnierza, który w miarę jest w cokolwiek w ogóle
This is Big Sky. Strike team has reached the AO.
uzbrojony.
Requesting authorization to deploy.
Solid copy, Big Sky. Strike One is cleared to engage.
To też ciężko powiedzieć, że to uzbrojenie jest wystarczające. Ta, 3 newtonów. No to już widzę po prostu, jak wygrywamy. Po prostu takim zajedziemy w czapę, że... Kurczę. To nie jest dobry dzień. Ale 60% to całkiem niezła szansa w sumie, muszę przyznać. Tu zrobimy tak.
A Viola... Aha, to nie jest pełna. Dobra, to wolę nie. Tu też nie.
Okay.
Zostańmy tu. 15%. Już to widzę.
I'm on it.
Spróbujmy to 60% trafić. Nope.
I'll get him next time.
No, trafisz tego Overwatcha? Na pewno.
Oh, damn it! Enemy is still alive.
Blood Call, pięknie.
Taking fire over here!
Uuu. Cóż za szczęście nas spotkało. Mhm. Zaraz będzie po najlepszym członku naszej drużyny. Ale spoko. Magda Michel powinna już lada moment zajść tu ich od flanki
Hauling ass. Overwatch, aye aye.
i może coś nawet zdziałać. Chociaż póki co to naprawdę nie wygląda różowo. I raczej nie zacznie najprędzej. Paulina.
Координаты получила.
Musimy zrobić coś cwanego, bo...
Вижу цель.
O, świetnie. Dobra, no to właśnie cwanie się tak załatwiłem, że... Aha, mhm. To się właśnie tak cwanie załatwiłem, że nie ma szans, żebyśmy to w ogóle zrobili.
Прикройте меня с фланга!
To był naprawdę cwany ruch. Naprawdę, gratuluję sobie. To było fenomenalne.
Good to go.
Ona tym karabinem to se może postrzelać. Ta, jeszcze nie trafi.
Damn it.
A, tak. Już po prostu widzę, jak to wygrywamy.
Headed there now. Overwatch, aye aye.
No tam by się przydał jakiś ładunek wybuchowy porządny.
Обойти хотят! Боец убит! Отсюда!
Pyk.
Быстро! Ну же, шевелись!
No, całkiem nieźle się w sumie ukryła, ale za jedną kolejkę będzie już martwa. Także nie wiem, czy to cokolwiek jakby zmienia.
Heading to that location.
No, proszę, jak się nam wystawił chłopak. No co z tego? Lepiej strzelić w ścianę, prawda?
That's a load of bull. Moving to position.
50 i 50%. No czemu nie? Wow! Czyżby to był pierwszy trafiony strzał w tej misji? Tak, to jest pierwszy trafiony strzał w tej misji. Ależ mamy szczęście.
Я под огнем!
O shit! Ho, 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 ho. Ho, ho, ho.
Incoming over here!
A ty co zrobisz? A.
Oh, we lost one.
Ktoś wreszcie miał cela. Zostały dwie osoby. What the fuck am I doing here? Przecież to nie ma na absolutnie najmniejszego sensu w ogóle stanie tutaj.
Hauling ass.
Trzeba stąd spieprzać. Dwie malutkie, nieuzbrojone w praktycznie nic kobietki nie mają szans z 5 mutonami, zwłaszcza teraz jak nie mają żadnej osłony, to już umarł w butach.
It's raining death over here! Damn it!
Jop. Ale Magda Michel zdaje się, że ma szansę jeszcze uciec.
Affirmative. Moving out.
O, ta. Zapomniałem, że takie rzeczy też się dzieją.
Central, we are status black.
This is bullshit. Nie mam już szans. Latam tylko na tę misję i tylko umieram.
Such a terrible loss of life.
Killed in action wszyscy.
If only there was some way we could have helped them.
Dostaliśmy medale za tą wspaniałą jakże misję.
Remember, we will be watching.
Uhuhu. Ta. To... <clears throat>
As the alien attacks have become more frequent, our casualty rate has climbed.
Aha.
Our troop shortage is becoming a problem. We should start screening potential candidates at the barracks immediately.
Panie i panowie, to jest ten moment, w którym znowu należy Po prostu pogodzić się z porażką. O. Uuu. Ulala, ale dostaniemy kasy. Oczywiście, że tak. What do I care? <sighs> Ha. No proszę. Dziękuję, że ukradliście mi moją kasę. Mateusz Luszczyk. Tak, oczywiście, że tak.
Covert operative deployed to disrupt Exalt Cell in Germany.
Wysłać go tam. Niech se leci, tylko że wtedy mam...
Commander, our satellite is prepped and standing by for launch.
Okej.
We are ready to deploy it on your orders.
Launch satellite. Gdzie wyślemy satelity? To jest bardzo ważne pytanie teraz. Do Kanady.
Satellite launched.
I do United States.
Satellite launched.
Bo sporo nam kasy mogą dać. Ale nie dadzą, bo przegramy do tego momentu, ażby mogli nam dać tę kasę. Scan for activity.
Satellite coverage now available over the United States.
Proszę. Szybciutko się tam z tym uporał. Dobrze, okej.
Excellent. We look forward to seeing your progress.
O! Widzę, że mam pełen skład. Tak, to wygląda dobrze. Polecimy.
Satellite coverage now available over Canada.
Zobaczymy.
Dropship has arrived.
Why would I even do this?
We've detected an Exalt cell operating inside the German border. We'll need Strike One to rendezvous with our operative and assist in
Why would I even do this?
One of our covert operatives was nearly successful in hacking a series of Exalt comm relays when enemy forces moved into the area. If we're going to have any chance of recovering that data, we'll need Strike One to provide protection while the operative finishes hacking the remaining arrays.
Oh.
If we lose the operative, we won't be able to recover the intel.
Why do I even bother?
Objectives updated.
What the fuck am I doing?
I'm rolling.
Przecież oni nie mają szans.
Aye, aye, Commander. Headed there now.
Nawet nie wcelowałem w osłonę.
Roger.
On Overwatch.
I've got my eyes on. Eyes peeled, Commander.
<laughs> A ten to w ogóle jest tak tutaj daleko, że
Już się za to biorę.
że nie ma to tamto.
To lecimy do niego. Czysto? Czyściuteńko.
Heading to that location. Enemy spotted.
Ach, już nie tak czyściuteńko. Nie wiem jak. Nie wiem jak. Nie wiem jak. Nie mam pojęcia jak, ale jakoś zauważyli. Jest to dla mnie niepojęte. <laughs>
Yes, sir.
Ale okej. Przecież się nie będę kłócić.
Location confirmed.
Ten tu ma tak przesrane, że bardziej po prostu mieć nie może chyba przesrane.
Już biegnę.
Więc trzeba się nim czym prędzej wycofać.
I don't think we're alone out here.
Na razie mamy tylko 3 na głowie, także teoretycznie mamy przewagę liczebną. Łaskawie nie wspominam oczywiście o tym, że ten jeden żołnierz u nas ma tylko i wyłącznie pistolet i w zasadzie to jeśli chodzi o siłę ognia, to trochę nie należy się po nim
Moving.
Roger, Dodger.
spodziewać cudów.
10-4.
Mateusz to musi stąd spieprzać. I to bardzo szybko.
Zasuwam.
Tu jeszcze nie otwieram.
I feel, Commander.
W następnej turze otworzę. Dobiegniesz? Dobiegniesz. Świetnie.
Już tam idę.
We have an operative in position to begin the hack, Commander. We just have to activate the relay to acquire the data.
No.
Our operative decrypted some of the Exalt data and temporarily disrupted their communications. That ought to slow them down. Now we just need to find and hack the remaining relays.
Okej, czyli to <laughs> troszkę daleko ten drugi. Nie będzie łatwo tam dobiec. Ale okej. Spróbujemy zrobić to, unikając kontaktu z wrogiem. I zobaczymy, jak na tym wyjdziemy.
W drodze.
I skoro tak, to się skierujmy tu.
Heading out. On Overwatch.
Move, move, move!
Location confirmed.
I zobaczymy. Jak na razie pokojowo zupełnie to przechodzę.
What was that?
Ale oni tu zaraz wparują. No. I będą jaja. Ruszczyk to musi stąd natychmiast po prostu zasuwać. Się najlepiej schować.
Ta jest!
Commander, we still need our operative to hack the comm relays nearby before they head to the evac point.
Dobrze, wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Tylko że to nie będzie takie proste, jak się może niektórym wydawać.
Affirmative. Overwatch. Aye, aye.
Ale spoko.
Aye, aye, Commander.
Kontrolujemy sytuację w miarę.
Time to motor. Eyes peeled, Commander.
O ile nas gdzieś nie zajdą tu od tyłu, to...
Jestem pod ostrzałem!
Jest! Dobrze, Ruszczyk, dobrze! Trzymasz się! Ty się tu nie wdawaj w żadne bitwy.
No to biegniemy!
Tylko biegnij. A tu reszta musi cię jakimś cudem osłaniać.
On the move. On the move.
Roger. Tracking. Overwatch. Aye, aye.
Eyes peeled, Commander. Roger that. Scanning.
Na razie idzie to o wiele lepiej, niż mógłbym się spodziewać, że będzie szło. Ale widzę, że teraz mamy plecy.
No, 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 no! Please, no!
Oho. Tak, tak. Najlepiej w swojego. To jest zawsze najlepsze wyjście.
Wzięli mnie na cel!
Jakimś cudem Mateusz ma niesamowite umiejętności unikania tych kul.
Positive enemy contacts.
Dobra, teraz, jeśli dobrze liczę, to mamy na... Mamy na głowie chyba 8 tych agentów tego Exalta. Także
Zasuwam!
jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Aha.
Move, move, move!
I'm on it, Commander.
Nie wygląda to dobrze.
Moving to Overwatch.
Tamto już straciliśmy. No, jednak nie.
I'm taking fire.
Jeszcze nie, ale tam... O! Jestem naprawdę pod wrażeniem,
Jedziemy z tym koksem.
że jakimś cudem jeszcze jesteśmy żywi. Że nikt jeszcze nie zginął. Ale jak widać, również takie rzeczy się zdarzają.
10-4.
Z ruszczykiem muszą te osoby pobiec.
Already there.
Przejdziemy tu.
Okay.
Będzie chyba najbezpieczniej.
Come get some.
To by było naprawdę zabawne, jakby ta misja się udała, ale wątpię w to. Bo oni ciągle siedzą nam na ogonie. I raczej nie odpuszczą zbyt szybko. Ale jeśli byłbym w stanie dotrzeć tutaj...
Pędzę.
Oh man.
Roger that. Come get some.
Roger that. Scanning.
Mamy przesrane.
Got a lot of heat on me.
Dobrze. Jakimś cudem żyjemy. Niesamowite. Doprawdy
Przyjąłem.
niesamowite.
That's the last of the relays, Commander. We've got Exalt's data.
Holy shit.
Now we just need to get the operative to the evac zone.
<laughs>
Objective updated.
We can do this shit.
I'm on it.
Eyes peeled, Commander.
We can do this. Oh. We can do this. Problem w tym, że jeszcze jakieś 3-4 tury mi to zajmie, żeby się wycofać, a oni już po prostu mi depczą po piętach.
Myślałem, że to granat, a to znaczy to granat, ale to granat dymny. Widzę, że kolejna porcja. Mhm. No nie jest dobrze, nie ma letko. Absolutnie nie ma letko.
Przechodzę na pozycję. Koniec pierdzenia w stołek, widzę wroga!
Ehe.
Position confirmed.
55, też 55. Tamten jak sieknie tą rakietą, to będzie po sprawie.
Moving. Roger, I've got my eyes on.
Może jakimś cudem jeszcze przeżyję tę jedną turę. Ale oni tu się do jakiegoś poważnego frontalnego ataku szykują. No nie sądzę, żebyś trafiła.
Adjusting aim. Ah! For the love of God!
Za to ciebie już prędzej trafią.
Get me out of here!
Panikując ciężko trafić.
Incoming over here!
I'm all right.
<laughs> Nie... Aż ciężko w to uwierzyć, naprawdę. W to, co się tu dzieje.
Damn it, he's gone.
Ups. Pierwsza śmierć na naszym koncie. To i tak uważam, że się długo trzymamy. Dobra, jakoś trzeba będzie tu przebiec. I to nie będzie w żaden sposób proste.
Siewie!
Aha. Za to oni stoją, te?
I'm on the move.
<laughs> Absolutna rewelacja.
On my way.
Ale jesteśmy już całkiem blisko. No.
Wzięli mnie na cel!
Dobrze, dobrze. I po sprawie.
We've lost our operative, along with the data. Strike One can remain in the area and eliminate any remaining Exalt forces, or they can head to the evac zone. It's your call. New objective received.
<laughs> Snajperzy z bliska naprawdę doskonale.
Commander, we're detecting new contacts moving towards Strike One's current position.
Come on. A już naprawdę myślałem, że jeszcze 2-3 tury i by się może mi nawet udało. Ja pierdzielę, ile ich tutaj w sumie w ogóle nasrało? 20? Wycofaj się.
10-4.
Nic tu po tobie, ale widzę, że nic z tego. Ta, ta. Nie wiem, na co ja liczyłem.
The entire engineering crew is dedicated to making sure this doesn't happen again.
4 dni.
We'll find a way to improve.
4 dni zostały... O! Terror. W Paryżu. Zgadnijcie, kogo mogę wysłać.
Commander, we're completely unprepared for that mission.
Absolutnie nikogo.
We don't have any soldiers available for deployment.
Także Paryż będzie musiał poradzić sobie sam. Ta, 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 ta. I 2, 1, 0.
The inability of this project to maintain the support of several crucial council members has greatly reduced the effectiveness of both entities.
Bardzo fajnie, że byliście ze mną przez kolejny sezon X-Coma. Jak widać, Classic również zdołał
This entire undertaking was the product of an ill-conceived plan, a series of simple misunderstandings met with an overzealous response.
przerosnąć moje oczekiwania. Ja się rzucałem na Impossible po zaliczonym klasiku. Myślałem, że dam radę, ale okazuje się, że nadal klasyk stanowi dla mnie
We believe the best course of action now is to cooperate with the aliens for the betterment of all mankind.
poważne zagrożenie i poważne wyzwanie.
We are of one mind about this.
Także tym razem znowu muszę przyznać, że obcy byli lepsi niż ja.
The path ahead is clear.
Na pewno nie zostawię tego w ten sposób, bo znowu w zasadzie nawet nie skrobnąłem nowości, które znajdują się w dodatku Enemy Within. Więc możecie oczekiwać już niedługo nowego sezonu. A tymczasem... No cóż, do zobaczenia następnym razem w nowym sezonie.